Maria Kos, Marusia Ogoniok, fikcyjna postać z polskiego serialu telewizyjnego Czterej Pancerni i Pies oraz z książki Janusza Szymanowskiego pod tym samym tytułem, jest radziecką sanitariuszką, graną w serialu przez Polę Raksę. Na jej cześć czołg tytułowych pancernych został nazwany Rudy, jest ona rudowłosa, stąd przydomek Ogoniok, z rosyjskiego ogieniek, płomyk. Gdy snajper przestrzelił jej płuco, Janek Kos zabił go i uratował jej życie. Była narzeczoną, a później żoną Janka Kosa, gra go Janusz Gajos. Jej nazwisko nie pada nigdy ani w książkach, ani w filmie, co jest sytuacją wyjątkową, jako że wszyscy inni bohaterowie Czterech Pancernych i Psa są wymieniani z nazwisk.